W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kolejny dzień, onoweny do miłosierdzia Bożego, piątek, 24 sierpnia. Dzisiaj modlimy się za, a za duszę wszyscy cierpiące. O, dzień, a dzień, siostry I dzień, siostry dzień, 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 mi dusze, mi są w więzieniu w więzieniu i zanuć je w przepaści miłosierdzia mojego. Niechaj trumienie krwi mojej ochłożą ich upalenie. Wszystkie te dusze są bardzo a przeze mnie umiłowane. Odpłasają się mojej sprawiedliwości. Twojej mocy jest im przynieść ulgę. Bierz ze skarbca mojego kościoła wszystkie odpuszty i ofiaruj za nie. O, gdybyś znała ich mękę, ustawicznie byś ofiarowała za nie. Jałmużny ducha i spłacała ich długi mojej sprawiedliwości. Jezu nam miłosierniejszy, który sam opowiedział, że miłosierdzia chcesz. Otóż wprowadzam do mieszkania Twego najlitości w serca dusze czystsowe, dusze które ci są bardzo miłe a które jednak wypłacać się muszą twej sprawiedliwości niech strumienie krwi i wody które wyszły z serca twego ugaszą płomienie ognia czyścowego aby się i tam Sławiła moc miłosierdzia Twego. Ze strasznych upałów ognia czystcowego wznosi się jęk do miłosierdzia Twego i doznają pocieszenia, ulgi i ochłody w strumieniu wylanym krwi i wody. Ojcze przedwieczne, spójrz okiem a miłosierdzia na dusze w czystcu cierpiące, a które są zamknięte w najlitościwszym sercu Jezusa. Błagam Cię przez bolesną mękę Jezusa, Syna Twego i przez całą gorycz jaką była azalana jego przenajświętsza dusza. Okaż miłosierdzie swoje duszom, które są pod sprawiedliwym wejrzeniem twoim. Nie patrz na nie inaczej, jak tylko przez rany Jezusa, syna twego najmilszego. Bo my wierzymy, że dobroci Twojej i litości liczby nie masz. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, Święć się imię Twoje, Wszystko królestwo Twoje, Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego poprzedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. i Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą. Błogosławionaści ty między niewestami, i błogosławiony obod żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej, amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa. Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczony pod polskim piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebiony, wstąpi do piekła. Trzeciego dnia zmarł w pystach, na niebiosach, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić, żeby umarł. Wierzę w ducha świętego, święty kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechu podpuszczenie, ciała zmarłe w stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, Najmniejszego syna twojego, a pana naszego Jezusa Chrystusa. Na przebłaganie za grzechy nasze i świata szałego. Dla jego bolesnej męki. Niej miłosierdzie dla nas i świata szałego. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata szabego. Dla jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas, i świata całego, dla jego bolesnej męki, miej miło dla nas. I świata całego, dla jego bolesnej męki, miej miło dla nas, i świata szabego, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas. I świata szabego, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego ojcze przedwieczne ofiarują ci ciało i krew duszę i bóstwo najmilszego syna twojego a pana naszego jezusa chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze, i świata całego. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas, i świata całego. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas. I świata całego, dla jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas. I świata całego, dla jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas. I świata go dla jego bolesnej męki. Miej miło dla nas. I świata go dla jego bolesnej męki. Miej miło dla nas i świata szałego dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata szałego dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego, dla Jego bolesnej męki miej serce dla nas i świata całego, dla Jego bolesnej męki miej serce dla nas i świata całego, ojcze przedwieczne, ofiaruję ci się ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego, dla jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas. I świata całego, dla jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas. I świata samego, dla jego bolesnej męki, miło miłosierdzie dla nas. I świata samego, dla jego bolesnej męki, miło miłosierdzie dla nas. I świataszałego, dla Jego bolesnej męki. nie miło sierdzie dla nas i świata całego, dla Jego bolesnej męki. nie miło dla nas i świata samego dla jego bolesnej męki miło miłosierdzie dla nas i świata samego dla jego bolesnej męki miło miłosierdzie dla nas i świata go dla jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas. I świata samego, dla jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i świata całego Ojcze Przedwieczne ofiaruję Ci ciało i krew duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego a Pana Naszego Jezusa Chrystusa nam przebaganie za grzechy nasze i świata całego, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas. I świata całego, dla Jego bolesnej męki. mniej miłosierdzie dla nas i świata całego, dla Jego bolesnej męki. mniej miłosierdzie dla nas. I świata całego. Dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata go. Dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata go. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego bolesnej męki miej miłosierdzia lana i świata całego Dla jego bolesnej męki miej miłosierdzia lana i świata całego Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego dla jego bolesnej męki, miej miło cierdzie dla nas i świata całego. dla jego bolesnej męki, miej miło dla nas i świata całego. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego bolesnej męki, miej miło serdzie dla nas i świata całego. Dla jego bolesnej męki, miej miło serdzie dla nas i świata całego. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata samego. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata samego. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata samego. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata samego. Święty Boże, Święty mocny, Święty nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami I nad całym światem. Święty Boże, Święty mocny, Święty nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami, I nad całym światem. Święty Boże, Święty mocny, Święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i woda, która wypłynęła z najświętszego serca Jezusowego, jakoś drój miłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie, o krwi i wodę, która z wypłynęła z najświętszego serca Jezusowego. Jakoś drugiłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie, o krwi i wodę, która z wypłynęła Najświętszego serca Jezusowego. Jakoś drój miłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie. Jezu. Ufam Tobie. Jezu. Ufam Tobie. Jezu. Ufam tobie i Jezy Ufam tobie i Ufam tobie, Jezu Ufam tobie i Ufam, tobie. Jezu. Ufam, tobie. Jezu. Ufam, tobie. Święta Maria Matka Bosa Matka Mio Królowo Mukulovo Mio Sheriya za nami Święty Józefie, móc się za nami, Święta ciostro Paustyno, móc się za nami, błogosławiony księży Michale Sapośko, móc się za nami, błogosławiony Janie Pawle II, móc się za nami, błogosławiony księży Jerzy Popieuszko, móc się za nami. Wszyscy święci Państwo święte Boże, módlcie się za nami do niepokalanej, do Matki Miłosierdzia. Amen, Mnie Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.